Dobrze, nagrywamy. Jak też działa to urządzenie. Minęliśmy tablicę o fotoradarze. A tu nic, cisza, bo fotoradar stoi do nas tyłem. Dobrze, tak zadziałał fotoradar od tyłu. Te cyferki, które tutaj się zmieniają, to jest natężenie sygnału. Pokazuje, jak silny sygnał. jeden to jest najmniejszy, chyba dziewięć to jest największy. Teraz sobie zawrócimy i przejedziemy w drugą stronę i zobaczymy, jak on ten sygnał radaru yy, wykrywa. Dobrze, mijamy tablicę z fotoradarem. Jedziemy dalej. I cisza. I nic się nie dzieje. Fotoradar już widać. Żenada. No i to było na tyle.